Czy zdarzyło Ci się kiedyś wysłuchiwać prezentacji, która mimo bogactwa treści i wysiłku prowadzącego jedynie Cię męczyła i sprawiała trudność w rozumieniu przekazu? A może to przed Tobą stało zadanie przekazania swoich myśli i idei w prezentacji, a Twoi słuchacze wydawali się rozproszeni i znudzeni? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to ten odcinek podcastu jest właśnie dla Ciebie. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Nadmiar informacji na slajdach to jeden z najczęstszych błędów w korporacyjnych prezentacjach, który znacznie obniża ich efektywność. Kiedy na slajdach jest zbyt wiele tekstu lub skomplikowanych danych, odbiorcy mogą czuć się przytłoczeni i stracić zainteresowanie. Najzwyczajniej w świecie nie będą w stanie szybko przyswoić nadmiernej ilości informacji. Przeładowanie slajdu sprawia, że trudno jest zapamiętać jakiekolwiek konkretne informacje, co obniża ogólną skuteczność całej prezentacji. Tym sposobem zakopujesz kluczowy przekaz pod stertą dygresji i rozpraszaczy. Jak to naprawić? Zamiast pełnych zdań użyj kilku słów, które zostaną przez Ciebie uzupełnione narracją. Jeśli musisz przekazać dużo informacji, podziel je na kilka slajdów, z których każdy skupia się na jednym głównym pomyśle. Zamiast opisywać dane słowami, użyj na przykład wykresów czy grafik, które ułatwią zrozumienie i zapamiętanie danych. Jeśli wykres składa się z wielu serii danych, czyli na przykład wielu linii na wykresie liniowym, animuj go tak, aby te linie pojawiały się po kolei, a te, o których nie mówisz, po prostu powinny ulec wyszarzeniu. Możesz to zrobić przy pomocy PowerPointa, jest to proste do ogrania animacjami. Będąc przy animacjach, czyli tej warstwie wizualnej, kolejnym błędem są słabe wizualnie slajdy. Może to negatywnie wpływać na odbiór całego przekazu. Co może powodować taki efekt? Na przykład kolor ma znaczący wpływ na percepcję wizualną i może pomóc w komunikowaniu jakichś emocji czy priorytetów. Niespójny schemat kolorystyczny, czyli na przykład stosowanie różnych kolorów do podkreślenia najważniejszych elementów slajdu, może być mylące i sprawiać, że prezentacja wygląda na dość chaotyczną. Pamiętaj, że każdy piksel slajdu wcale nie musi być wypełniony. Aby poprawić wrażenia estetyczne Twojej prezentacji, warto stworzyć też jednolitą paletę kolorów. Wybierz 2, 3, które będą reprezentowały tematykę prezentacji albo na przykład markę i używaj ich konsekwentnie przez całą prezentację. Wybierz też jedną czcionkę do nagłówków i jedną do tekstu. To może być ta sama, zmień jedynie rozmiar. Chodzi o to, aby zapewnić czytelność. Zadbaj, aby wszystkie użyte grafiki i ikony, czy też zdjęcia były stylowo spójne. Żyjemy w dobie AI. Generowanie takich grafik do prezentacji jest teraz szczególnie ułatwione. Projektuj slajdy tak, aby były przejrzyste. Używaj siatki, znajdziesz ją na przykład w PowerPoincie, aby zachować regularność i symetrię w rozmieszczeniu elementów. Przejdźmy do kolejnego punktu, do treści. Brak konkretów i takiego jasnego celu w prezentacjach korporacyjnych jest kluczowym problemem, który może prowadzić do utraty zainteresowania i efektywności komunikacji. Ach, te spotkania <laughs> z prezentacjami o niczym, co? Prezentacja powinna mieć jasno określony cel, czyli konkretną intencję lub wiadomość, którą mówiący chce przekazać. Brak tego wyraźnego celu utrudnia po pierwsze przygotowanie tej prezentacji, no ale i też sprawia, że na początku odbiorcy będą zdezorientowani, no a finalnie znudzeni. Jeśli prezentacja nie prowadzi do jasnych wniosków czy jakichś precyzyjnych następnych kroków, słuchacze mogą poczuć to dziwne uczucie, że w zasadzie stracili czas, nie? Zadaj sobie pytanie, Jakie kroki zostały przeze mnie podjęte po ostatnim spotkaniu, na którym byłem czy byłam? Często odpowiedź będzie determinowana tym, no właśnie, jak to spotkanie zostało przeprowadzone. Bez konkretnych celów i wniosków trudno jest ocenić, czy i w jakim stopniu prezentacja była wartościowa. Spotkania w środowisku korporacyjnym często mają na celu wpłynięcie na decyzje lub zachowania, więc jeżeli brakuje konkretów, no to trudno jest wywołać zamierzony efekt, co znowu może zmniejszyć skuteczność całego przedsięwzięcia, jakim jest tworzenie prezentacji i zwoływanie spotkania. Jak naprawić ten stan rzeczy? Zawsze zaczynaj budowę prezentacji od wyraźnego postawienia celu i buduj wokół niego narrację. Zaprojektuj prezentację tak, aby każdy slajd i każda sekcja jasno przyczyniały się do jego osiągnięcia. Kończ prezentację podsumowaniem głównych punktów i jasnymi wnioskami, które podkreślają, co odbiorcy powinni zrobić z uzyskaną wiedzą. No i wspomniałem o budowie, a więc punkt czwarty, jak w ogóle zacząć? Zacznijmy od celu, a narrację dopasujmy do słuchaczy. Zignorowanie grupy docelowej w prezentacjach korporacyjnych może znacząco osłabić skuteczność tychże prezentacji i prowadzić do nieporozumienia albo w ogóle braku zaangażowania ze strony naszego audytorium. Jeśli prezentacja nie jest dostosowana do poziomu wiedzy i doświadczenia słuchaczy, może doprowadzić do dwóch skrajnych sytuacji. Treści mogą być zbyt zaawansowane albo zbyt podstawowe. Jak naprawić ten stan rzeczy? Przed przygotowaniem prezentacji dobrze się zastanów lub podpytaj, kto będzie jej odbiorcą. Jakie słuchacze mają doświadczenia, wiedzę i czego oczekują od prezentacji. Używaj języka i terminologii, które są zrozumiałe dla Twojej publiczności, unikając nadmiernego jakiegoś fachowego żargonu, chyba że grupa będzie go rozumiała. Wykorzystaj czas na interakcje, pytania i odpowiedzi, aby lepiej zrozumieć odbiorców i jeżeli jest taka potrzeba, dostosuj przekaz w trakcie prowadzenia prezentacji. Przejdźmy do czasu trwania Twojej prezentacji, czyli punkt piąty. Nieefektywne wykorzystanie czasu w prezentacjach korporacyjnych, szczególnie przez zbyt długie prezentacje, no niestety jest powszechnym problemem, który też znacząco wpływa na zaangażowanie, no i satysfakcję z takiego spotkania. Ludzka zdolność do koncentracji efektywnie funkcjonuje tylko przez pewien ograniczony czas. Jak to zaadresować? Włącz regularne przerwy do planu prezentacji, no zwłaszcza jeżeli będzie trwać taka prezentacja dłużej niż jedna godzina. Przerwy powinny być wystarczające, aby umożliwić odbiorcom krótki odpoczynek, no i regenerację. Planuj prezentacje tak, aby były zwięzłe i skoncentrowane na kluczowych punktach. Unikaj niepotrzebnego rozwlekania tematu, jakichś historyjek, które w żaden sposób nie pomagają zrozumieć Twojego przekazu. Pytaj obecnych, dyskutuj z nimi, aby utrzymać zaangażowanie i zainteresowanie tematem, dzięki temu wyciągną z tej prezentacji więcej. No i punkt szósty, kolejny, czyli brak właśnie interakcji w prezentacjach korporacyjnych. To jest istotny problem, no ponieważ znów znacząco obniża zaangażowanie, no i przy okazji zapamiętanie treści, które przygotowałeś, przygotowałaś. Interaktywne elementy takie jak pytania i odpowiedzi, dyskusje grupowe czy ankiety umożliwiają odbiorcom przemyślenie i zastosowanie prezentowanych informacji. Interakcja pozwala mówiącemu na dostosowanie prezentacji w czasie rzeczywistym, reagując na odpowiedzi słuchaczy. Zadbaj więc o regularne zadawanie pytań, aby pobudzić myślenie i utrzymać uwagę. Zaplanowanie czasu na pytania i odpowiedzi na koniec prezentacji daje publiczności szansę na wyjaśnienie wątpliwości no i ewentualne pogłębienie zrozumienia tematu. A jako ostatni punkt przychodzi słaba jakość materiałów pomocniczych w prezentacjach korporacyjnych. No to może istotnie obniżyć postrzeganie profesjonalizmu i takiej też efektywności przekazu. Użycie niskiej jakości grafik, wykresów oraz innych materiałów wizualnych, szczególnie gdy reprezentujesz firmy na zewnątrz, może sprawić, że cała organizacja będzie postrzegana gorzej. Wizualne aspekty prezentacji to są takie pierwsze aspekty, które w ogóle rzucają się w oczy odbiorcom. A negatywne wrażenie, jak pewnie wiesz, trudno zetrzeć. A więc nieczytelne wykresy, źle zaprojektowane grafiki i błędnie sformatowane slajdy mogą utrudnić odbiorcom zrozumienie przekazywanych danych i informacji. Słabej jakości materiały mogą rozpraszać, odciągając uwagę od głównych przekazów prezentacji. Zamiast skupiać się na treści, publiczność może po prostu między sobą rozmawiać i zwracać uwagę na wady wizualne, co znowu zmniejsza ich skupienie. Estetycznie nieatrakcyjne lub trudne do odczytania materiały mogą zniechęcić odbiorców do dalszego śledzenia Twojej prezentacji. Jak to naprawić? Na przykład biblioteka ikon PowerPoint, bezpłatne banki zdjęć z licencjami Creative Commons Zero, czyli takie, które możesz użyć w prezentacji, czy edytory online typu Canva, link do Canvy znajdziesz w opisie tego odcinka, mogą znacząco poprawić jakość wizualną Twoich slajdów. Stosuj zasady dobrego designu, takie jak zadbanie o właśnie spójność kolorystyczną i minimalizm, aby materiały były przede wszystkim czytelne i estetyczne. Jeśli Twoja prezentacja będzie odtwarzana na komputerze innym niż Twój, przed spotkaniem sprawdź, jak materiały wyglądają na tych różnych urządzeniach, aby wyeliminować ewentualne problemy z czytelnością. Zaciągnij opinii kolegów czy współpracowników na temat jakości i zrozumienia materiałów. Zewnętrzna perspektywa może pomóc Ci wychwycić problemy, które po prostu gdzieś tam przeoczyłeś, przeoczyłaś. Podsumujmy. Przeładowane slajdy i słabe wizualnie elementy mogą znacząco obniżyć skuteczność korporacyjnych prezentacji. Brak jasno określonych celów i konkretów prezentacji może sprawić, że będzie ona mniej wartościowa dla odbiorców, którzy mogą poczuć, że po prostu stracili swój czas. Ważne jest dostosowanie prezentacji do poziomu wiedzy i oczekiwań słuchaczy, co zwiększy ich zaangażowanie i efektywność komunikacji. Regularne angażowanie publiczności oraz użycie wysokiej jakości materiałów wizualnych może podnieść efektywność przekazu Twojej prezentacji. Jeśli chcesz udoskonalić swój warsztat budowy prezentacji, sprawdź mój kurs na mspowerpoint.pl. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. Jeżeli on Ci się podobał, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!